Bruno, a lubisz rozmawiać o jedzeniu?
Not today.
<laughs> A kiedy?
1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 9, 6.
Bruno? A co lubisz jeść?
A pająki.
Pająki?
Tak.
Chciałbyś zjeść pająka?
Tak.
Jaki kolor pająk?
Red.
O, a pająki są smaczne?
Tak.
Jak smakują pająki?
Orange, green, and purple, and orange, and green, and purple, and blue, and orange.
A co byś chciał zjeść na obiad? Co byś chciał zjeść na obiad?
Jogurcik.
Jogurcik?
Tak.
Z czym?
Silos.
Is it serious?
Mhm.
A na śniadanie co lubisz jeść?
Nie wiem.
Może mleko? Lubisz mleko?
Nie tylko jogurcik.
Ale na śniadanie lubisz mleko?
Nie.
A lubisz chlebuś?
Nie.
A lubisz na obiad zjeść może ziemniaczki?
Nie.
A rybę?
Tak.
O, lubisz rybę?
Mhm.
Bruncio,
Ja zjem ryba.
chcesz zjeść rybę?
No.
Z ziemniakami? Czy z ryżem?
Nie tylko ryba.
Tylko samą rybę?
No.
A lubisz też kurczaka?
Nie.
A nogę z kurczaka?
Nie, tylko rybę.
A nogę z kurczaka nie lubisz?
Nie. Nie.
A chciałbyś zjeść kukurydzę?
A tak.
Lubisz kukurydzę? A jaki kolor jest kukurydza?
A yellow.
Żółta, tak?
Żółta.
Mhm. A wiesz, że kukurydza rośnie?
Mhm.
Gdzie rośnie?
Do farmy.
Na farmie rośnie?
Tak.
I co jeszcze rośnie na farmie?
A serduszki.
Kwiatuszki? I co jeszcze jest na farmie?
Krowy.
Krowy są i jeszcze jakieś inne zwierzątka?
Kukuryku.
O, i co jeszcze?
I kogut.
I kogut? I co jeszcze?
I Spaniol. Gajo.
Aha, a baranki?
A baranki są.
Są? A konik?
Też.
A co robi chrum chrum, oink oink?
Też.
Siadaj ładnie.
A też.
Co są? A świnki są?
Finki robi. Finki robi oink, oink.
Aha, a czy świnki są brudne czy czyste?
Może brudne.
A czemu są brudne?
Dlaczego jest to płoty?
Błoto?
No.
A czemu się tarzają w błocie?
Dlaczego tu jest farma?
Aha. A są kotki?
Na farmie?
Są kotki na farmie?
Może tak, może nie.
A jak robi kotek?
Miau.
Jak?
Miau.
A piesek?
Robi uhu, hu.
A pieski też są na farmie, czy nie ma?
Jest.
Aha. A umiesz zaśpiewać piosenkę o baranku?
Baba Black Sheep.
Mhm, to zaśpiewaj.
Baba Black Sheep everywhere roll. The sea, three, by four. One for my master, one for my day, one for your boy for staying.
Brawo! A gdzie się nauczyłeś śpiewać piosenkę?
Nie wiem.
W przedszkolu?
Tak.
Pani cię nauczyła?
No.
Bardzo ładnie, Wróci.
Down the yellow.
Okej. Chcesz zjeść jabłuszko teraz?
Oh, what? That's quick.
Co się stało?
Ja się jogurcik jeść.
Jogurcik? A lubisz jeszcze coś innego oprócz jogurtu?
No.
Co? Co lubisz?
A jogurcik.
Okej, jogurcik. Na razie. Cześć.
Pa. Cześć.
Cześć.